Dzień dobry, Gabriela Kaźmierczak, zapraszam na prognozę pogody. Dziś w kraju przeważać będą niskie chmury, jednak na południu oraz południowym zachodzie w wielu miejscach pojawi się słońce. W rejonach z całkowitym zachmurzeniem możliwa jest mżawka. Temperatury będą dodatnie od dwóch do czterech stopni. Wiatr zachodni okresami będzie umiarkowany, a ciśnienie atmosferyczne będzie stabilne na poziomie tysiąca dwudziestu sześciu hektopaskali. Jutro na większości terytorium Polski nadal będzie pochmurno, ale słońce zacznie się pojawiać, zwłaszcza na południu, a po południu także w centrum kraju. Opady są mało prawdopodobne. Temperatura w całym kraju pozostanie dodatnia od dwóch na Suwalszczyźnie, Podlasiu, Warmii i Mazurach, przez trzy w Mazowieckim oraz w Łódzkim, po sześć w Dolnośląskim. Wiatr zachodni będzie słaby, a ciśnienie wyniesie tysiąc dwadzieścia pięć hektopaskali. Dziękuję i z Panem Bogiem.